W trakcie realizacji poprzedniego odcinka mieliśmy doskonałą, słoneczną pogodę i wystąpiłem bez okularów. Dzisiaj pogoda jest pochmurna, więc na przekorę <laughs> mam okulary, bo już tak się jakoś luźniej ubrałem po tamtych nogawicach i wspinaniu się z moim kamerzystą na młodą górę. Postanowiłem odstawić je do szafy na jakiś czas, ubrać się normalnie, w związku z tym przepraszam, ale z szacunku dla tematu zachowałem na sobie góralską koszulę. Dzisiaj znajdujemy się w pięknym istebniańskim salonie, którego sufitem jest nieboskłon, a ścianami rzędy smereków. W tym salonie chciałbym podjąć wczorajszy temat, a nie wiem, czy robić skrót, w każdym razie dziadek opowiadał o dwóch żywiołach, które stanowiły pierwociny naszych osadników w tych okolicach i byli to ludzie, którzy poprzez wyrąb lasu zakładali osady, jak również zbiegowie, przestępcy, z których później tworzyły się bandy zbójeckie. No i te bandy zbójeckie żyły z rozboju, a zimą szczególnie były dosyć uciążliwe dla górali, ponieważ wykorzystywali ich gościnność, a wręcz wymuszali tę gościnność. No i sytuacja była dosyć trudna, władze nie mogły sobie z nimi poradzić, ponieważ w zimie tereny te są nieprzystępne, wtedy jeszcze nie było dróg, a latem, no, jednak zbójnicy byli sprytniejsi i zawsze uchodzili szybciej, aniżeli pogoń przybywała na miejsce. Więc dzisiaj wrócę do tej historii i powiem, co było dalej. Chwileczkę. Zbójnicy ściągnęli na leże zimowe, a tu niespodziewanie w styczniu śnieg stajał i urządzona została bezzwłocznie obława. Zorganizował ją ciągle napastowany dziedzic mieszkający obok Milówki na Krzywej i wraz z posiłkami od króla z Krakowa oraz pomocą austro-węgierskich portaszów granicznych pojmali w niewolę 24 zbójników.
Zamknięci zostali oni u wspomnianego dziedzica i osądzeni następnie na śmierć. Ich los odstraszył pozostałych kompanów i uciekli oni na Węgry, a część zlała się z miejscową ludnością. Termin egzekucji wypadł w mięsopuście. Na małym pagórku zwanym do dziś U Szubienic, a położonym między Milówką a Krzywą, stały 24 szubienice i czekał czerwony kat oraz jego pomocnik. Skazańców przyprowadzono, przeczytano wyrok i kat z pomocnikiem zabrali się do pracy. Najpierw wieszano tych, co mieli najwięcej zbrodni na sumieniu. Jeden po drugim umierali z cynizmem, śmiejąc się i bezczelnie żartując. Skoro powieszono 12, od strony żywca ozwał się głos trąby i ukazał się jeździec cwałujący na koniu. Co to za goniec?
Czekaj, ja zrobię inaczej. Ja to
Dorota, daj mi trochę wody.
Teraz tak.
Od strony żywca ozwał się głos trąby i ukazał się jeździec cwałujący na koniu. Był to goniec królewski, który ogłosił skazanym akt łaski, ponieważ król, tknięty jakimś przeczuciem, zmienił karę śmierci na dożywotnie więzienie. To też pozostałych 12 zabrano i zamknięto ich we Wysznicy. Zaś powieszonych pochowano we wspólnym grobie, które to miejsce do dziś pokazuje lud. Wygląda jak pokaźna mogiła, na której leży stary kamienny krzyż, a wokół rosną postawne smereki.
Nie był to jeszcze koniec zbójnickiego wpływu na życie górali. Niektórzy z osadzonych dożywotnio bowiem ujawnili przed śmiercią miejsca, w których zbójnicy ukryli swoje skarby. Dało to początek zawodowi poszukiwaczy. W gwarze tutejszej mówi się chladaczy. To też profesję tą nazywano chladaczami pieniądzów. Były one ukryte przeważnie w ziemi bądź rozpadlinach skalnych lub w dziuplach drzew albo w schowkach znajdujących się u źródeł czy kupy usuniętych z roli kamieni zwanych gromadnicami. Zawistny los płatał tym zawodowym chladaczom pieniądzów okrutne figle. Opowiem o nich w następnym odcinku.